Idę do tego tutaj miejsca. Słyszałem, że tu bardzo, bardzo fajne koncerty są, dobre dania. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym chciał naleśniki.
Jedyne 10 zł i 50 groszy.
Dobrze, już wyciągam. Proszę.
Dziękuję. Proszę wziąć swoje naleśniki.
Dobrze, do widzenia. Dobra, ja teraz zrobię...
Zapomniałem panu powiedzieć, ale za zamówienia, które kosztują więcej niż 10 zł, dajemy darmowe.
O, fajnie. Ale fajnie. Dobra, dziękuję bardzo.
Uwaga, uwaga, tylko dzisiaj u nas Young Leosio.
Naprawdę?
Siemaneczko, wszystkie simpy zapraszam na scenę, znaczy nie na scenę, tylko przed scenę, więc wszystkie proszę nie odchodzić simpy, widać, wiem, że to simpy. Ty podejdź, bo widać, że jesteś simpem do Young Leosi. Widzisz, nawet Super Idol mnie kocha. Dobra, więc co chcecie, żebym zaśpiewała?
Jungle Girl!
Baila Ela.
Dobra, to głosowanie. Kto chce Baila Ela?
Ja.
Ja też.
A kto chce Jungle Girl? A dobra, no to Baila Ela.
A później ja.
Poczekajcie, bo ja tekstu nie pamiętam, jestem taka troszeczkę no. Poczekajcie. Dobra, to ja wpiszę quake.pl tekst jungle, nie Jungle Girl, tylko Baila Ela. Dobra, zaczynamy. Baila Ela, baila, baila Ela. Cała sala tańczy tu to Makarena. Basia Ela, Maria i Helena. Twoja dupka wraca do nas jak bumerang. Każdy menaż, u nas każdy menaż. Jest afera, kiedy szukamy aftera. Baila Ela, baila, baila Ela. Cała sala tańczy tu to Makarena. Teraz wszyscy razem. Prawa ręka, lewa ręka, prawa noga, lewa noga.
Lewa ręka, prawa noga, lewa noga.
Tańczy twerka już od dziecka, trzecia głowa nie oddziała.
Łerka już od dziecka, dziecka głowa nie oddziała, ale dajcie mi gibona.
Dajcie mi gibona, wódka jest proszona. Może zaraz konam ludzie tańczą już na stołach. Tuskaderas, mueve tuskade, seniorita, kręć biodrami, pokaż im, jak to się robi teraz. Tuskaderas, mueve tuskaderas, dalej sexy mami, zatańcz dla moich fellas. A jak kończy się zabawa, jest problem, nada, nada, zaraz znajdzie się następna, zamawiamy już Uberka. Słuchamy Get Bussy, z tyłu jest Fruszfriki, pan się pyta, czy pogłośnić, ja mu mówię si, si. Baila Ela, baila, baila Ela. Cała sala tańczy tu to Makarena.
Basia, Ela, Maria i Helena. Twoja dupka wraca do nas jak bumerang. Każdy melanż, u nas każdy melanż. Jest afera, kiedy szukamy aftera. Basia, Ela, Maria i Helena. Pogubiłem się w tekście, bo jestem super. Znaczy, pogubiłam się w tekście, bo jestem superowa. Dobra, to koniec.
Koniec bajeri. Chcemy poinformować dla pana Simpa, żeby nie zabierać Bacardi pani Young Leosi i prezenty dla Young Leosi przyniosę.
O, Jan Klejosia. O, to jest od Super Idola, widzę, bo on je junk, junk, junk.
Proszę.
Bo on lubi moje stópki. Tu widać, że mamy prezenty od fanów, na przykład fanka Paliona 68, fan Marcelka od Hejka Tulenka 419 oraz oczywiście prezent od jakiegoś Matroxa debila, więc nie pozdrawiam. O, piwko też, piwko, czy to jest wódka?
Bacardi to jest.
To jest Bacardi.
A, Bacardi. Bo ja się zgubiłam już w końcu, bo ja jestem taka głupia. Dobra, to trzeba <coughs> Gdzie tu ogółem to ja pokażę wam taką sztuczkę, co się nauczyłam w dzieciństwie, robiąc Bacardi w klubie ze szklanki, że o, tak, wywalić
Za dużo emocji.
Ale super sztuczka.
butelkę trzeba. O, tak. Tak, i też prezenty można wywalić, bo ten matro... A nie, to jest... A nie, to jest fan od Marcelka, od Hejki Tulenki, to ten jest od Matroxa, to ten można wyrzucić. Ten to można rzucać o stół. Dobra. Dziękujemy ogółem, ja byłam John Kleosią, co Super Idol kocha i do widzenia, tak. Mam różowe włosy i różowy kocyk, różowy dywanik, a na nim hajsu cały stosik. I mam lekko, a nie ciężko i za to każdy chce mnie zrzucać ze sceny i tak zrobię te numery. Znowu zrobię liczbę, choć ludzi trochę znowu brakuje mi się znowu w gdzie, którym nienawiści mało mają za złe tatuaże i to moje wyrafinowanie, przepraszam za przeklinanie, tylko moje babcie, czytam dużo książek, czytać mi nie każ, chcę zobaczyć Azję, chcę zatańczyć Zarsę, przepraszam, że nie zasnę. Przez to znów nie zasnę. Wiem, jak wykorzystać szansę, gdybym zamieszkała na Alasce, nie znasz moich kroków, dlatego sam piszesz baśnie. Dużo osób patrzy mi na ręce i pismo na kartce. Przyznam się do tego, że żyję jak w bajce. Zapracowałam na to, na barze w każde lato. Zapracowałam na to. Miałam dużo, a miała mała. Modelki, blogerki, starzą chcę fotkę, tańcerki, stonerki, zbijamy piątkę. Pozdrawiam serdecznie dziś każdą mordkę. Pozdrawiam serdecznie Monikę Brodkę. Raperki, DJ-ki, wpadam na koncert. Creeperki, dealerki, wyciągam forsę. Pozdrawiam serdecznie dziś każdą mordkę. Oprócz lamusków, którzy mają problem!
Pozdrawiam każdą dobrą mordy. Oprócz tej, która zjadła kurwę, nie chcemy się spinać, mają problem. Chcę zobaczyć dużą dupę, muszą przyjść na koncert. Z Leo rozjebiemy całą Polskę.
Chyba ją sprowadzę do pozycji coś tam. Sek, zapomniałem, że śpimy na forsie, Monej. Będzie nam tak k***a najwygodniej. Dupa, skacze góra dół, kiedy rządzi nią. Rusza cały stół, rusza każdego fita. Mogę być skuta, ale tylko przez bucha. Kto nie skacze, ten wydzwoni pały i dupa, skacze góra dół, kiedy suka, rusza cały stół, rusza każdego fita. Mogę być skuta, ale tylko przez bucha. Kto nie skacze, ten wydzwoni pały i nie rusza.
Modelki, blogerki, z każdą chcę fotkę, tańcenki, storenki, zbijamy piątkę. Pozdrawiam serdecznie dziś każdą mordkę. Pozdrawiam serdecznie Monikę Brodkę, raperki, DJ-ki, wpadam na koncert, kluperki, DJ-ki, wyciąga forsy. Pozdrawiam serdecznie dziś każdą mordkę, oprócz lamusków, którzy mają problem. Ha, ha! Koniec. Widać, że ten gościu, co jest po prawej, jest simpem, więc idealnie pasuje do tekstu piosenki.
Tak samo.
Który pan duży. Tak, trochę. Może się odsunę?
Gdzie jest ta brzydka Leosia?
Tu jestem, szmato. I nie oceniaj mnie po wyglądzie, temu się pierdolony.
Jakiś nasz fan przyszedł.
O Boże.
Tak, mogę autograf?
Nie.
Tak, jasne.
I chcę autograf.
Jesteś lamuskiem, który ma problem?
Autograf.
Pozdrawiam serdecznie Monikę Brodkę, ale ciebie nie.
Daję. No daj autograf.
Pytamy się, czy jesteś lamuskiem, który ma problem.
Nie.
Okej, dajemy mu autograf, Leosia.
Dobra, dajemy, no, jak nie jest lamuskiem, który ma problem. Masz, trzymaj.
No.
Ale super! Uuu. Mogę od ciebie też?
Hej. Hej, K czy M?
Co?
Z B K?
Mogę autograf od Oliwki Brazil?
KM. Tak, jasne, tutaj masz kasztany.
O, ale super.
No patrz, ja też, czekaj.
Kasztany z podpisem.
Ja muszę cycki dać. Patrz, masz, podotykaj. To jest autograf.
Dobra, idę już do domu, bo nie ma już, nikt nic nie gra. Nudzi mi się.
Kasztany! Kasztany!
Pomocy.